Dzięki temu te nasze wróżby mają pokrycie. Za... Kochani, taki właśnie jest ten księżyc w Strzelcu, że dzieją się rzeczy dziwne, moi drodzy. No ale właśnie, księżyc w Strzelcu, magiczna aura, jak widzicie, nawet dotknęła nasze studio, więc teraz możemy w wasze życie wpuścić troszeczkę magii, drodzy państwo. Wybieramy szybciutko numer, na pewno teraz się uda. Zaraz Państwu poopowiadam, co jeszcze powoduje księżyc w Strzelcu, oprócz zaskoczeń licznych i niespodzianek, ale póki co może kogoś usłyszę. No właśnie, witam serdecznie, Chriso. Dobry wieczór. Już mamy kogoś, czy nie? No teraz dopiero. Witam serdecznie, Chriso. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, proszę imię.
Yy, Krzysztof z tej strony.
Witam, panie Krzysztofie. Panie Krzysztofie, jak się panu nasze tło podoba dzisiejsze?
Yy, bardzo, bardzo...
Bardzo tajemnicze, prawda?
Tak, dokładnie.
<laughs> Okej. Panie Krzysztofie, proszę o datę urodzenia.
Yy, siedemnastego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok.
Tak. No to słucham cię uprzejmie. Jakie jest pytanie?
Yy, pytanie jest takie.
Tak.
Yy, czy po dzisiejszej imprezie będziemy mieli wszyscy kaca?
No. <laughs> Mieli wszyscy kaca. Ile tam jest osób na tej imprezie? Super. No pozdrawiam całą ekipę. Ile was tam jest? A, dobra. Już się pan Krzysztof rozłączył, ale ja zobaczę w takim razie, jak samopoczucie imprezowiczów. No nie ma sprawy, kochani, przy sobocie można zadać również takie pytanie. Już patrzymy. Jak samopoczucie imprezowiczów, którzy imprezują u Krzysztofa? No polało się tam winko, oj polało się, bo tutaj mamy kartę umiaru i co robi kobieta na karcie umiaru? Zobaczcie państwo, nie wiem, czy możemy pokazać. Patrzcie, kochani, leje kielich wina, a tutaj jest ten dzban, w którym było wino, tak? Więc faktycznie impreza była taka zakrapiana u pana Krzysztofa. No powiem szczerze, że tak, lekki ból głowy będzie, ale bywało gorzej, ale bywało gorzej, tak więc nie będzie tak strasznie źle. Najbardziej będą cierpieć dwie kobiety, które na tej imprezie były, tak więc one już nie powinny dzisiaj przesadzać. Serdecznie pozdrawiam i dziękuję. Kto następny?
Mam telefon. Wróżka Salomea, kogo witam?
Dzień dobry.
Dzień dobry, jak ma pani na imię?
Teresa.
Tereska. Pani Tereso, jaką pani ma datę urodzin i jakie pytanie do kart?
Siódmy, pierwszy, dziewięćdziesiąty.
Tak? Jeszcze raz. Siódmy?
Pierwszy, dziewięćdziesiąty.
Dziewięćdziesiąty rocznik?
Tak.
A czyja to jest data?
Moja.
E, Pani Teresko, a jakie pani ma pytanie?
Ja mam takie pytanie. <clears throat> Jakie to, jaki to dyplom trzeba mieć, żeby taką wróżką być?
E, no wróżką trzeba się urodzić, pani Tereso.
Tak?
Dy, dyplom to wie pani, no dyplom to każdy sobie może kupić, podrobić, to, to te talent albo się ma, albo się nie ma. To tutaj dyplom nic nie pomoże.
Ich talentów może mieć ludzie, jak ja tu i na jednym, i na drugim programie.
Pani Teresko? Pani Teresko, ale proszę powiedzieć, ale o co pani chodzi? Proszę powiedzieć.
No bo nie mogę przepatrzyć, jak takie ciemnoty ludziom wciskają.
Ach, ale, ale wciskają kto? Kto ciemnotę ludziom wciska? E, no właśnie.
E, kolejna osoba. Witam na antenie Kriso. Dzień dobry.
Dzień dobry wieczór. W sumie, nie? Dzień
No dzień dobry wieczór, właściwie prawda, no nie wiadomo jak witać widzów o tej porze. Proszę imię.
dobry. Jestem po prostu pana wielkim fanem. Nazywam się Ernest, jestem z Wałbrzycha.
Witam panie Erneście, proszę datę urodzenia i dziękuję za miłe słowa.
Piąty, dziewięćdziesiąty pierwszy i mam troszeczkę takie wstydliwe pytanie.
Tak? Śmiało proszę zadać.
Mogę na antenie, tak?
No, <laughs> miejmy nadzieję. Proszę bardzo.
Po prostu moje pytanie, tylko że ja bym pana prosił, żeby na pewno pan rozłożył kartę na to pytanie.
Zobaczymy. No proszę zadać to pytanie. Jestem cały ciekawy i cały tutaj w napięciu.
Pytanie jest następujące. Jak długo będzie pan wciskał bzdury ludziom?
<laughs> Panie Erneście, ja powiem w ten sposób. Dobrze, zaraz tutaj wróżę kolejnej osobie, która jest na kolejce. Natomiast ja powiem w ten sposób. Oczywiście e, zdaję sobie sprawę, my jesteśmy na Polsacie, proszę Państwa. Jest to stacja ogólnopolska, jest to kanał ogólnodostępny, nie ma telewizora w Polsce, który by nie odbierał Polsatu. A dlatego to jest logiczne i normalne, że znajdują się ludzie, którzy nie czują bluesa ezoterycznego, którzy ludzie myślą, że to są właśnie głupoty. Panie Erneście, e, szkoda, że pan nie zapytał o siebie. Wie pan, bo jeżeli ja bym rozłożył karty na pana temat, to mógłby pan być w szoku, że faktycznie to nie są żadne głupoty, że to nie są żadne duperele. Ja nie kojarzę, żeby pan kiedykolwiek do mnie dzwonił, bo no nie przypominam sobie, żebym miał z panem przyjemność, z panem Ernestem. A w związku z czym, panie Erneście, powiem tak, nie mam od pana takiej dyspozycji, żebym dla pana rozłożył karty. Natomiast e, odpowiedź na pana pytanie brzmi w sposób następujący. Będę tak długo prowadził ten program, jak długo będę tutaj pracował. Pozdrawiam. Bardzo bym prosił, ale póki co jest telefon. E, Witam serdecznie, Kriso. Dobry wieczór.
Dziękuję, dziękuję.
Witam, witam. Proszę imię. A panie wydawco, co ta osoba powiedziała? Coś tam, coś tam chyba. Nie wiem, nie wiem. Ciekawy jestem. Dobra, nieistotne. Kochani, dzwońcie tu do mnie, naprawdę.
No właśnie, bądźcie przygotowani, że przecież to ja odbieram telefon. Nie żaden kulfon, nie żadna Monika, tylko ja. Więc drodzy Państwo, dzwońcie, bo naprawdę jak zadzwonicie do studia, no to przecież kto ma odebrać jak nie ja? Skoro ja tutaj siedzę dzisiaj. A tylko trzeba trafić do studia oczywiście.
Na początku regulamin. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat. Do naszego programu możesz dzwonić e, w trakcie jego... <laughs> W naszym programie... <laughs> Jeszcze raz, wróć. Dopiero się obudziłam niedawno, kochani. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone osiemnaście lat.
Ale to, że one są toksyczne, to najczęściej wynika z tego, że państwo sami się taką toksykologię wkręcacie. Ale dzisiaj nie poopowiadam chyba niczego. Halo, dobry wieczór. Halo?
Nie z panią chciałem rozmawiać, z tą panią z telewizji.
Tak, tak, jestem. Proszę pana, nazywam się Lena Tal, dobry wieczór.
Nie, to nie jest pani.
No, wydaje mi się, że wiem, kim jestem i wiem, gdzie się znajduję i co robię.
To pani jednak jest?
Proszę pana, mogę panu pomachać, jeżeli pan chce zobaczyć.
No chcę. Tak, zgadza się.
Zgadza się? To się cieszę.
Tak? Nie, no. No, to jestem ja.
Tak, słucham pana.
Mam pytanie.
Były sobie trzy malutkie krasnoludki, które zdecydowały się zamieszkać w ciele kobiety. Jeden zamieszkał w jej włosach, drugi zamieszkał w jej piersiach, a trzeci zamieszkał w jej y, owo- w tym miejscu, gdzie kobieta ma owoc kobiecości i daje mężczyźnie rozkosz. No i oczywiście po miesiącu takiego życia w ciele kobiety te trzy malutkie krasnoludki spotykają się i opowiadają sobie wrażenia. No i ten, który mieszkał w jej włosach, mówi: chłopaki, ja to mam okropnie. Po prostu y, albo gorące powietrze, albo zimna woda, wilgoć, y, cały czas przekładają mnie. No, no ciężkie mam to życie, ciężko mi się mieszka. No ten, który, krasnoludek, który mieszkał w piersiach kobiety, mówi: mnie się też ciężko mieszka. Raz duszno mi, raz gorąco, raz zimno, też mnie ciągle przekładają z miejsca na miejsce. Też po prostu często się duszę w jakichś dusznych po prostu bieliznach, gorsetach i w ogóle ciągle ktoś mnie dotyka. No a ten krasnoludek trzeci, który mieszkał w tym miejscu, gdzie kobieta ma tą rozkosz, mówi: chłopaki, ja to mam najgorzej. Codziennie wpada tutaj do mnie łysy gangster. Ja go w pysk, on mnie w pysk, ja go w pysk, on mnie w pysk, ja go w pysk, on mnie w pysk, a na końcu to zawsze mnie opluje. Kawał z brodą nie jest zły. <laughs> <laughs> Kochani, ja powiem tak, jeżeli do mnie nie dzwonicie, to co? Albo ja mam wam opowiadać historie ezoteryczne, albo kawały, albo co? Mam być jaka? Mądrość z absolutu przekazywać wam? No śpiewać jeszcze mogę zacząć, tak, i stepować, ja wiem. No ale może...
Yy, ale nie, nie widzę na wizji.
Y, n- nie. A włączył pan telewizor?
Tak.
Wł-
Yy, chciałem się pani spytać. Mogę?
No słucham.
O Jezu.
Co?
Halo?
Chcę ci wsadzić kutasa w cipkę.
O,
E, halo.
Witam, jak ma pan na imię?
E, jakby nie było. Marek.
Super. <laughs> Jakby nie było, Marek. Panie Marku, jaką pan ma datę urodzin i jakie pytanie do wróżki?
A to zaraz, z kim ja rozmawiam? Z jakąś sekretarką, czy, czy co?
<laughs> Z George'em Michaelem. Panie Marku, rozmawia pan z wróżką Salomeą z telewizji Polsat w Tajemnicach Losu. Macham do pana łapką. Ma pan telewizor włączony?
Ja do pani również. Ja do pani
Odero, w czym mogę pomóc?
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak ma pan na imię?
Tomasz.
Panie Tomaszu, pierwsza zasadnicza rzecz, żebyśmy mieli komfort rozmowy. Bardzo proszę o wyciszenie całkowicie telewizora i słuchanie mnie w słuchawce e, telefonu.
Rozumiem.
I poproszę pana datę urodzenia.
osiemnasty grudzień dziewięćdziesiąt.
I słucham, w czym mogę panu pomóc.
Ja ogólnie to nie wierzę we wróżki świętego Mikołaja i inne pierdoły.
I pewnie w, śnie, w śnieżynkę. Też nie.
Pewnie też nie.
Mhm.
E, tak, i, i tak się zastanawiam, dzwonię do pani w takiej właśnie sprawie.
Proszę, ja słucham pana, panie Tomaszu.
No, chciałem zapytać, co taka kurwa gruba kobieta robi, robi na wizji w telewizji, kurwa?
Proszę pana, skoro się znalazłam w telewizji, to myślę, że mam bardzo dużo zdolności, dużo kultury osobistej, której widzę, że panu troszeczkę brakuje. Panie Tomaszu, życzę wszystkiego najlepszego i żeby jednak w pana życiu święty Mikołaj kiedyś zagościł i dużo pozytywnych cech charakteru panu przyniósł. Pozdrawiam serdecznie. Proszę Państwa, przechodzę do kolejnych, do kolejnych, do kolejnych es em esów, ale proszę Państwa, to też macie Państwo dowód, że program jest nadawany na żywo i każdy do nas może się dodzwonić. Więc jeżeli ktoś z Państwa chciałby zadzwonić,
Jest mi pisane kiedyś w życiu seks analny.
Jaki seks?
Seks.
Dobrze. Panie Stanisławie, no możemy zobaczyć w kartach, ale myślę, że jeżeli pan ma ochotę, to jak najbardziej nawet dzisiejszego wieczora. To od pana zależy. Jak, jak słyszałam, to pan ma tam jakichś kolegów, więc myślę, że, że dacie radę, nie ma problemu. Natomiast co karty pokazują? E, karty pokazują, że tak, ale wydaje mi się jednak, że pan woli kobiety, bo kobiety mi się tutaj bardziej w kartach pokazały. Natomiast jeżeli pan się zdecyduje, jeżeli pan należy do tych odważnych, poprosić jakiegoś kolegę i można
Yeah, wow! Kiedy w nas tańczy pragnienie, kolorowe sny, kiedy ja dotykam ciebie, zwariowany świat, kiedy w nas tańczy pragnienie, yeah, wow! Yeah! Proszę cię, ja... Piotruś, ja wychowałam się na pracy, ja znam każde, każde polskie licho, wszystko. I pozwól mi świecić, kiedy... A, sorry, nie to. O, pomyliłam się. <laughs> Wow, a wrzuć mi bomba, to ci zaśpiewam.
Wybierajcie numer, drodzy Państwo, naprawdę. Ale też byka może uszczęśliwić modny strój, weekend w spa, a nawet butelka dobrego wina lub pudełko czekoladek, bo lubi przedmioty zbytku. A witam serdecznie kolejną osobę, Chriso. Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, proszę imię.
Chciałem zamówić pizzę pepperoni z dowozem tutaj.
A, to pomyłka. A jaki adres?
Przepraszam.
Okej, to wszystko czy coś jeszcze? Dobra. Drodzy Państwo, no nie wiem, czy tutaj widzicie, żebym ja pizzę wam proponował. E, może kiedyś telewizja wpadnie na taki pomysł, że będzie można przez telewizor zamawiać pizzę. No, może ciekawe, faktycznie, ale to bardziej chyba jakaś lokalna stacja musiałaby być. No bo wiecie Państwo, z Warszawy powiedzmy teraz do Gdańska ciężko by było tą pizzę dowieść. Dobrze, moi drodzy, kto zadzwoni?
Po wróżbę oczywiście, nie po pizzę. Swoją drogą chętnie bym zjadł jakąś dobrą pizzę, no ale cóż.
No słucham, imię, proszę, datę urodzenia i pytanie.
A chuj ci w dupę.
Proszę Państwa, dziadostwo jak zwykle wszędzie buszuje, gówniarze nie śpią i blokują, proszę Państwa, linię. Polska inteligencja nam rośnie, aż, że tak powiem, serce przyrasta. No, gówniarz zadzwoni i bzdury tutaj powiada, chwali się swoim chamstwem, swoim głupim językiem, bezmózgowiem.
Maciek, ona się w tobie kocha. No to tym bardziej poprawił mi się humor. No dobrze, przystojny jestem jak cholera w tej koszuli, to w ogóle. Wszystkie kobiety moje. Tak. Chłopaki z reżyserki mogą